Tutaj się przemieściła teraz. Po mojej prawej ręce, prawa burta. Siedzi, dobra. Siedzi. Jest trzecia i ostatnia Pajara Wampir. To jest na sto procent ona. Okej. Czyli Boliwia i rzeka Maron będzie tutaj zrobiona. No to wychodzi, że jej max chyba waga jest osiemdziesiąt kilogramów, czyli tak jak Zungaro i sum czerwonoogonowy. Bo dwie powyżej siedemdziesięciu ośmiu, czyli ta też będzie chociaż minimalnie większa, nawet jeden gram może być różnicy. I wydaje się, wydaje się na dużą dosyć. No. Nie ma zamiaru się poddać. Czy przebije wagą suma czerwonoogonowego, który ma wagę siedem, yy, siedemdziesiąt osiem pięćset z, gro, z groszami, ponad siedemdziesiąt osiem i pół kilo. Pierwsza była siedemdziesiąt osiem dwieście dwadzieścia Pajara Wampir, druga siedemdziesiąt osiem trzysta trzynaście gramów. Wydaje się na większą, ale zobaczymy. Na pewno jest silniejsza.
Bardzo silna, można powiedzieć. Przypon już widać. Dobra, jest. <gasps> Ale kurczę! <laughs> Czaty G G. osiemdziesiąt kilo to jednak nie jest maks waga. Naprawdę przepiękna Pajara Wampir, dwieście dwanaście i pół centymetra. osiemdziesiąt sześć kilo dwieście pięćdziesiąt osiem gramów. Przebiła zarówno i Sungaro, i suma czerwonoogonowego. No pięknie. Eee, <clears throat> Lepiej później, bo przypon będzie blokował. Eee, zapraszam na obejrzenie moich poradników. Będzie wszystko wiadomo. Chodź do zdjęcia, koleżanko. To będą dwa klipy w takim razie wideo zapisane, bo myślę, że warto. Nie spodzie- Czułem, że jest większa i faktycznie, i faktycznie jest większa. Pajara Wampir, trzecia i ostatnia tutaj e, do misji boliwijskiej tajemnicy, rzeka Maron, Boliwia, Pajara Wampir, e, dziewiętnaście tysięcy sześćset czterdzieści sześć gotówki, oczywiście z kontem premium, dwadzieścia siedem tysięcy osiemset piętnaście doświadczenia, e, dwieście dwanaście i pół centymetra i życiowa Pajara Wampir, pierwsza siedemdziesiąt osiem dwieście dwadzieścia, druga była siedemdziesiąt osiem trzysta trzynaście i ta dwieście dwanaście i pół centymetra, osiemdziesiąt sześć kilogramów i dwieście pięćdziesiąt osiem gramów. Także piękna, będzie drugi klip wideo wrzucony z tą Pajarą Wampir u mnie na kanale. Nice!